Alicja Peitler, zawodniczka LFA Szczecin. Dobra, muszę się trochę zmotywować, żeby zrobić. Dobra. Ile lat grasz w piłkę i dlaczego wybrałaś LFA Szczecin? Wybrałam LFA Szczecin dlatego, że stwierdziłam, że chcę jeszcze dać sobie szansę, a ten zespół miał naprawdę duże możliwości dla mnie. Gram w piłkę już od 4 lat. <laughs> Chwila. Czytanie mnie przerasta czasami. Na jakiej pozycji czujesz się najmocniejsza? Najmocniejsza czuję się na skrzydłach. Dlaczego wrzuty z autu wykonuje się rękoma? Dlatego, że muszą być rozgrzane. I zagadka teraz. Gdzie bociany chodzą na zakupy? Do Żabki. Na Żabki właśnie. O! Odpowiednio. <laughs> Dobrze odpowiedziałam. Czego życzysz LFA na najbliższy sezon? Życzę rozwoju stałego, żeby dziewczyny dalej były takie zmotywowane do działania. Jak się czujesz w nowym klubie? Bardzo dobrze, ten klub mój już jest od roku ponad, ale bardzo dobrze się czuję. Czy lubisz Szewsika? Bardzo, jest to moja stała para na treningach i zawsze się motywujemy nawzajem, więc jest naprawdę świetna. Dziękuję. Może jeszcze raz. Alicja Peitler, zawodniczka LFA Szczecin.